Na początku dostajesz. Na początku przegrywasz. Na początku ciągle wyciągasz lekcje, ciągle się uczysz. Ale wytrwałość pozwala ci przetrwać. Wytrwałość pozwala ci zwyciężać. Wytrwałość pozwala ci ciągle iść do przodu za marzeniami. Wytrwałość pozwala ci być tu i teraz. Dąż, dąż do swoich marzeń. Nieważne, co robisz, nieważne, gdzie jesteś. Dąż. Buduj doświadczenie, buduj relacje, buduj siebie, buduj swoje marzenia, buduj swoje życie. Zrób wszystko, by za kilka lat stanąć przed sobą i powiedzieć: dziękuję. Zrobiłem to, co chciałem. Jestem tu, gdzie chciałem być. Poświęciłem się dla dobra tego, co chciałem osiągnąć. Współpracuj, rozwijaj się. Jestem w dyspozycji.